Wizja Jezusa dla Marii Valtorty. Zdrowaś Maryjo, mówi Jezus. Zdrowaś Maryjo, błogosławione te usta i te kraje, w których się mówi Zdrowaś Maryjo. Zdrowaś, pozdrawiam Cię. Od najmłodszego do najstarszego, od dziecka do rodzica, od podwładnego do zwierzchnika. Wszyscy zobowiązani są według zasad ludzkiego wychowania wypowiadać pozdrowienie często, z należytym szacunkiem, z miłością, stosownie do okoliczności. Mój brat nie może więc odmówić aktu miłości i szacunku wobec Mamy doskonałej, którą posiadamy w niebie. Zdrowaś Maryjo. To pozdrowienie oczyszczające usta i serce. Nie można bowiem wypowiadać tych słów świadomie i z uczuciem, a nie odczuwać, że stajemy się lepsi. Jest to jak przybliżenie się do źródła anielskiego światła i do oazy rozkwitłych lilii. Zdrowaś. To słowo anioła wolno wam wypowiedzieć, żeby pozdrowić tę, którą z miłością pozdrawiają trzy wieczne osoby. To wołanie zbawia. Miejcie je coraz częściej na ustach. Jednak niech to nie będzie bezwiedne poruszanie wargami, w których nie uczestniczy dusza, lecz poruszenie ducha pochylającego się przed królewską godnością Maryi i kierującego się w stronę jej matczynego serca. Gdybyście potrafili w szczerości ducha wypowiedzieć te słowa, choć tylko te dwa wyrazy, bylibyście lepsi, bardziej czyści i bardziej miłosierni. Oczy waszego ducha byłyby wtedy skierowane na Maryję i dzięki tej kontemplacji jej świętość weszłaby do waszych serc. Gdybyście umieli dobrze je wypowiadać, nie bylibyście nigdy zrozpaczeni. Maryja jest bowiem źródłem łaski i miłosierdzia. Drzwi boskiego miłosierdzia otwierają się nie tylko wtedy, gdy popycha je ręka mojej matki, lecz już wtedy, gdy ona ogarnie je prostym spojrzeniem.
Ponownie powtarzam, błogosławione usta i kraje, w których mówi się Zdrowaś Maryjo, ale wypowiada się te słowa tak, jak należy. Jeśli bowiem prawdą jest, że Boga nie można wyszydzić, tak prawdą jest również i to, że Maryi nie da się oszukać. Pamiętajcie zawsze, że ona jest córką Ojca, matką Syna, oblubienicą Ducha Świętego i że jej zjednoczenie z Trójcą jest doskonałe. Dlatego posiada od swego Pana moc, inteligencję, mądrość i posiada te dary w całkowitej pełni. Daremne jest przychodzenie do Maryi z duszą splamioną zepsuciem i nienawiścią. Ona jest waszą matką i wie, jak leczyć wasze rany. Chce jednak, żeby było w was przynajmniej pragnienie wyleczenia się z nich. Czemu służy uciekanie się do Maryi, Najczystszej, jeśli odchodząc od jej ołtarza lub kończąc wymawiać jej imię, oddalacie się i popełniacie grzech ciała lub wypowiadacie słowo przekleństwa? Jaką ma wartość zwrócenie się do Maryi, do Miłosiernej, jeśli zaraz po tym lub nawet w tym samym czasie macie w sercu gorycz, a na ustach przekleństwa dla braci? Jakże może wam zapewnić zbawienie ta wybawicielka, jeżeli niszczycie je swą zepsutą wolą? Wszystko jest możliwe dla Bożego Miłosierdzia i dla mocy Maryi. Po co jednak narażać na niebezpieczeństwo życie wieczne, czekając na wykazanie dobrej woli skruchy dopiero w godzinie śmierci? Czyż nie byłoby dobrze, bo przecież nie wiecie, kiedy zostaniecie wezwani pod moje drzwi, być przez całe życie prawdziwymi przyjaciółmi Maryi i posiadać dzięki temu gwarancję zbawienia? Przyjaźń z Maryją, powtarzam to, jest przyczyną doskonałości. Wlewa bowiem ona i przetacza cnoty wybranej przyjaciółki, którą Bóg nie wzgardził i dał wam jako ukoronowanie dzieła odkupienia, dokonanego przez swego Syna. Ja, Chrystus, zbawiłem was bólem i krwią. Ona, Maryja, bólem i swoim płaczem, a chciałaby was zbawić swoją miłością i uśmiechem.
Amen.